Cześć, oglądałem film na kanale Pod Mikroskopem dotyczący między innymi odporności po szczepieniach i przeczytałem taki oto komentarz. Jan pisze: proszę powiedzieć, z kad się bierze tyle udarów mózgu i zapaleń mięśnia sercowego po szczepieniach oficjalnie podanych na stronie rządowej. Dlaczego pan nie chce odpowiedzieć? No tutaj pan, czyli autor materiału, odpowiada. Tyle to znaczy ile? Dwa czy trzy nagłośnione przez media na setki tysięcy zaszczepionych. No i Jan znowu pisze, proszę nie opowiadać bzdur, setki ludzi, udary mózgu, zapalenia mięśnia sercowego, często zakończone zgonem, a pan mówi dwie, trzy osoby. No i tu już widać, że właśnie autor kanału powiedział nie, że dwa, dwie, trzy osoby umarły, tylko że dwa, trzy przypadki nagłośnione przez media. No ale dalej inni komentujący piszą, link do tych danych poproszę, coś ściemniasz, Janie. Jan nic sobie nie, z tego nie robi. Panie Patryku, czekam na odpowiedź, chociaż przed chwilą oczywiście pan Patryk odpowiedział. Chyba że dalej pan twierdzi, że szczepionka jest w pełni bezpieczna. Nikt nie twierdzi, że szczepionka jest w pełni bezpieczna. Ona jest najprawdopodobniej związana z mniejszym ryzykiem, a nie jest w pełni bezpieczna. I to pamiętaj. Bo moim zdaniem tak nie jest. No dobra, poda jakieś sensowne argumenty, ktoś tutaj pisze, no i w końcu Jan mówi, udary mózgu, zawały serca i wiele innych powikłań zakończonych śmiercią to według ciebie mało. I to ludzie w różnym wieku od piętnastego do, od piętnastego do dziewięćdziesiątego roku życia. Poważne powikłania wymagające hospitalizacji, setki przypadków, a to dopiero się zacznie. Jan przewiduje przyszłość. Ja chcę mieć do ciebie kontakt, Janie, w wielu przypadkach możesz mi się przydać. No ale dobra, weźmy to pod szybką analizę. Jan tutaj mówi o tym, że P Z H kropka gov kropka p l, tam sobie wejdź, nie wpisuj całego adresu, bo usuwa mi komentarz. Oceń, czy to jest według ciebie nic, bo tym ludziom nic ze zdrowia nie wróci. To fakt. Wchodzimy w takim razie na tę stronę. Jesteśmy na stronie P Z H, czyli Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego. Sprawdzamy tutaj w takim razie, gdzie coś jest, gdzie mamy różnego rodzaju problemy. COVID dziewiętnaście Instytut. Mamy tutaj serwisy tematyczne i raporty N O P COVID dziewiętnaście. No i przechodzimy do najnowszego raportu, jaki jest. Ja go już tutaj właśnie przed chwilą otwierałem. No i mamy raport, w którym możemy przeczytać, że ogółem do dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zarejestrowano szesnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć niepożądanych odczynów poszczepiennych. Wykonano łącznie prawie czterdzieści dwa miliony szczepień. N O P y stanowią więc zero przecinek zero pięć procent przypadków.
Weźmy tylko pod uwagę, że niepożądany odczyn poszczepienny, czyli właśnie N O P, to jest zaburzenie stanu zdrowia, które wystąpiło w okresie czterech tygodni po podaniu szczepionki. Więc mówimy tutaj o tym, co wystąpi w okresie do czterech tygodni po podaniu szczepienia. Wracamy. Zarejestrowane niepożądane odczyny poszczepienne, jeśli chodzi o ciężkie, to jest ich czterysta pięćdziesiąt cztery przypadki, z czego właśnie ciężkie to jest trzy i cztery dziesiąte procent z w ogóle występujących zero przecinek zero pięć, czyli pięć setnych procenta, czyli czterysta pięćdziesiąt cztery takie przypadki. No i teraz weźmy pod lupę chociażby wspomniane udary mózgu. No i tak, co my tutaj mamy? Odczyny, wiek w latach, dawka, po której odczyn wystąpił, to dawka nie ma tutaj większego znaczenia. Liczba dni. Tu na przykład mamy, że u pięćdziesięciosiedmioletniej kobiety szesnaście dni po podaniu drugiej dawki szczepionki wystąpił udar mózgu. Weźmy sobie w takim razie kalkulator i policzmy kilka takich rzeczy. Weźmy na przykład pod lupę pierwsze trzy strony tej tabeli, gdzie są udary mózgu. No i teraz tak, liczymy. pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt dziewięć plus pięćdziesiąt siedem plus pięćdziesiąt pięć plus czterdzieści osiem, udar niedokrwienny plus trzydzieści trzy, mężczyzna w wieku trzydziestu trzech lat, no szkoda go trochę, krwiak prawej półkuli mózgu, myślę, że możemy to też zaliczyć, czyli plus dziewięćdziesiąt dwa. Teraz oczywiście liczę wiek osób, który, średni wiek osób, które właśnie tutaj miały te wypisane udary, plus osiemdziesiąt sześć. Lecimy do kolejnej strony. Tutaj mamy plus osiemdziesiąt jeden, plus dziewięćdziesiąt trzy, plus sześćdziesiąt, plus osiemdziesiąt, plus sto, plus tu jeszcze ogólny napad padaczkowy, niedowład, napad, napad, utrata, encefalopatia, nagła utrata, udar mózgu osiemdziesiąt dwa, utrata słuchu, udar krwotoczny plus sześćdziesiąt jeden. Równa się tysiąc trzydzieści siedem i to musimy podzielić przez liczbę osób, które tutaj policzyliśmy, a było to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Czyli dzielimy to przez czternaście i średni wiek osoby, u której wystąpił wspomniany udar mózgu, to są siedemdziesiąt cztery lata. Oczywiście wzięliśmy pod uwagę tutaj tylko pierwsze trzy strony tabeli, ale jeżeli ktoś chce obliczyć tutaj więcej tych osób, no to ja nie widzę przeszkód. Obstawiam, że będzie tutaj podobnie. No i teraz taka magiczna rzecz. Wchodzimy w Wikipedię.
Udar mózgu. Mamy tutaj właśnie wypisane, co to jest, co się zalicza do udaru mózgu i mamy epidemiologię. Ryzyko udaru mózgu rośnie wraz z wiekiem. Udary mózgu występują głównie u osób starszych, średni wiek zachorowania około siedemdziesiąt lat, ale zdarzają się także u dzieci. W Polsce rejestruje się około sześćdziesiąt tysięcy nowych zachorowań na udar rocznie. No i mamy tutaj całą, całą resztę. Czyli udar mózgu jest trzecią co do częstości przyczyną śmierci, główną przyczyną trwałego kalectwa i braku samodzielności u osób dorosłych. Wróćmy na chwilkę do kalkulatora. Co by to oznaczało? Że skoro sześćdziesiąt tysięcy udarów rocznie mamy w Polsce, to sześćdziesiąt tysięcy dzielimy na trzysta sześćdziesiąt pięć, więc wychodzi nam, że sto sześćdziesiąt cztery udary powstają dziennie, tak po prostu. Niezależnie od tego, czy ktokolwiek się szczepił, czy się nie szczepił. Tutaj natomiast mamy raport szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście, który wskazuje nam, że dzienna liczba szczepień u nas w Polsce to jest około dwieście tysięcy, sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. No i teraz znowu wróćmy do kalkulatora na kilka chwil. Skoro dziennie tych szczepień jest podawane, jest około sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, to jeszcze zmniejszmy tę liczbę o połowę. Załóżmy, żeby było sto tysięcy takich szczepień dziennie, co by wy-, przekładało się na to, że jeżeli pomnożymy to razy cały rok, to wychodzi nam trzydzieści sześć milionów szczepionek podanych w ciągu jednego roku, co w pewnym sensie zgadzałoby się z oficjalnymi liczbami. Więc w ciągu jednego miesiąca daje nam to trzy miliony podanych szczepionek. No ale teraz przed chwilą powiedzieliśmy o tym, że niepożądany odczyn poszczepienny to jest coś, co występuje w ciągu trzydziestu dni po podaniu szczepienia. Więc skoro miesięcznie są podawane trzy miliony szczepionek, a według tutaj tych raportów, tego jednego raportu, który mieliśmy, który był dokładnie tu, skoro wystąpiło ogółem czterysta pięćdziesiąt cztery takie niepożądane odczyny po-, poszczepienne w okresie od, no w zasadzie w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, mówimy tutaj o tych ciężkich, wśród których są między innymi udary, to możemy stwierdzić, że szczepienie wręcz chroni przed wystąpieniem udaru. Dlaczego? Dlatego, że skoro średnio sto sześćdziesiąt cztery udary występują dziennie, a dziennie szczepionych jest ponad sto tysięcy osób, no to skoro wśród osób zaszczepionych w ciągu roku wystąpiły ledwo czterysta pięćdziesiąt cztery takie ciężkie, e, odczyny, w-, wśród których się zalicza udar, ale nie tylko udar, więc załóżmy, że połowa z tych to jest udar, no to policzcie sobie to sami. Naprawdę.
Więc no, wrócę na chwilkę do tego komentarza. Tacy ludzie jak Jan Sobieski, który właśnie tu, tutaj komentuje, to są siewcy paniki. Nikt nie mówi i nikt nigdy nie powiedział, że szczepionka na kowida, przeciwko covidowi jest w pełni bezpieczna. Nie, ona nie jest w pełni bezpieczna. Producenci w ulotkach mówią o tym jasno i wprost. Szczepionki mają swoje odczyny niepożądane i mogą po nich wystąpić odczyny niepożądane. Jeżeli mówimy o wirusie, właśnie o tym, który jest aktualnie obecny, to niestety musimy wybrać, czy decydujemy się na ewentualne problemy, które wystąpią po przechorowaniu, czy decydujemy się na ewentualne problemy, które mogą wystąpić w przypadku szczepionki. I nie możemy tutaj opierać się o tak zwany cherry picking, czyli wybieranie ledwo na podstawie jednego, dwóch, trzech, pięciu przypadków, albo moja znajoma coś tam, albo moja mama, albo moja babcia, albo mój kolega, bo może być tak, że na małej grupie na przykład dwie osoby zaszczepione będą o wiele mniejsze skutki uboczne miały niż osoby nieszczepione. I to niczego nie zmienia, ponieważ trzeba patrzeć się na statystykę. Jeżeli sto tysięcy osób zaszczepionych średnio by przechodziło dużo ciężej tę chorobę niż sto tysięcy osób niezaszczepionych, no to mamy coś nie tak. A póki co statystyki pokazują, że osoby zaszczepione przechodzą po prostu lżej i łagodniej. Natomiast nadal mnie śmieszą osobiście te banery. Ja to nagrywam w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które nadal jeszcze widzę u mnie w mieście w Lublinie. Proszę, zaszczep się, razem powstrzymajmy kolejną falę. Nie, nie powstrzymamy kolejnej fali, musimy się nauczyć z tym żyć i musimy też nauczyć się żyć w świecie, gdzie media będą próbowały robić niesamowite za-, zamieszanie, szukać właśnie tych wszystkich pułapek, nagłaśniać nie wiadomo jakie przypadki. Patrzmy się na statystykę, opierajmy się o, o właśnie rzetelne statystyki, o naukę, o medycynę opartą na faktach, a nie o emocje. To tyle. Dziękuję.